Siemano znowu w drugiej części z gry z Ballistic. O, sorry. E, z gry Ballistic, no i e, to jest druga część, bo nie zauważyłem, bo ja nie jestem zarejestrowany na Bandicamie i nie, mogę tylko dziesięć minut, a tak to e, ten. I zapomniałem, ile to minut, no to teraz to e, drugą część robię i na regularu znowu jedziemy. Kim wolicie? Ja wolę snajperem, nie? Nie wiem, yy, bo ja te dwa odcinki nagrywam w jeden dzień, w niedzielę. Jest dwunasta trzydzieści. O, tu snajperem mi się też dobrze gra. To poczekajcie. Yy, albo dobra. Już wbijam. Hmm. A, snajpera biorę na razie. I co mogę powiedzieć, no. Tam nie patrzyłem w ogóle na czas i dlatego yy, nie, nie widziałem, kiedy skończyć, no i tak to. No i to jest druga część. Naprawdę, naprawdę. Dobra, jakoś sobie poradzę. Nie, tylko nie na dole. A, dobra. Tutaj będę miał przynajmniej taką małą kampę. O, chodźcie, chodźcie. Jest kill. No chodźcie, no. Co, że się tak nie odzywam, bo się skupiam. O. No nie. Muszę im tam pomóc. Ja nie mogę. Że on mnie bronią bez gwiazdki zabił. Broń mi nie wystrzeliła. No nie. Skupiłem się teraz tak. Naprawdę. <clears throat> Na dół, na dół, na dół. <clears throat> Sorry. Że tak robię.
Chodźcie. Znowu się skupiam za bardzo. Nie, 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 nie. Bruk pierwsze miejsce musi mieć. Bruk, Bruk się zbruczył. I dlatego tak. No dobra, myślę, że teraz... Wow, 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 wow. Znowu nic. Na dół, ja chcę na dół. Na dół! Nie, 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 nie. Dobra, już cztery minuty, a ja nie mam... Dobra, muszę się postarać. No, nie gadajcie, że nie trafiłem. Jak on mnie tam zabił? A to ten. Już myślałem, że tam ten. Dobra, ja idę na kampę. I będzie snajper na snajper. O, fajna muzyczka teraz leci. Tu jest. Zaraz się tu tak wyryję. Ja. Strzał. Przeładować muszę. Ja! Jak mnie zabił. Już po nim. Co? <clears throat> Nie ma go. No sorry, że tak robię.
Hmm. Jeszcze cztery minuty. Ja, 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 ja. Nie mogę, nie mogę normalnie. Nie mogę. Bruk się wkurza. Bruk się zbruczył teraz. Wkurzył. Po brukowsku. Zaraz dostanę ten snajper. Jest. Long shot. Long shot. Jest kill. No. Znowu się skupiam. Kill. Jeszcze dwie minuty mam. Ja już będę kończył chyba. No, ostatniego killa zrobię i kończę. Hmm. Hmm. Dobra, ostatni kill i kończę. Hmm. Tylko nie ma kogo. Dobra, już kończę. Albo jeszcze minutę, no to... Balistyk, no to wiecie. Kolega prosił. Teraz trzeci odcinek, yy, drugi i to będzie odcinek dalej drugi, tylko część druga. Hmm, szybko muszę jakiegoś killa zgarnąć. Szybko, szybko, szybko. Zostało mi kilkanaście sekund.
Jest! Ostatni, jak mi się uda. Nie, ziomeczki, nie da rady. Chyba, że... Nie, dobra, ziomeczki, siemano. I do następ... I do następnego siemano.